Dzień dobry. Marzec strzelił jak z bicza, szczególnie szybko, ponieważ wyszło, cała masa wyszła świetnych wydawnictw. Naprawdę było tego bardzo dużo i szczerze powiedziawszy miałem ogromny znowu ból głowy, co wam tutaj w tej miesięcznicy zaprezentować. No ale trochę tego dzisiaj będzie właśnie dlatego, że było tego tak dużo. Pewnie tak naprawdę mogłoby być tego jeszcze więcej, ale już naprawdę ograniczyłem się mocno, także zapraszam. Jest tego bardzo dużo. Ja wybrałem czternaście pozycji, co i tak jest całkiem niezłą listą, a do tego rzeczywiście jakościowo ten marzec był bardzo dobry. Sporo naprawdę świetnych wydawnictw, tych mniej znanych zespołów, szczególnie ich będzie dzisiaj chyba więcej nawet, oraz tych znanych już zespołów oraz jeden wielki powrót. E, tak, czternaście wydawnictw, trochę wycieczek po świecie. Zaczniemy w Europie, w Grecji. Lunar Spells, Lunar Spells, grecki zespół, który tak naprawdę mało jest grecki w swojej muzyce, wydaje swojego trzeciego pełniaka Sacraments of Necromantical Empires. Bardzo fajne granie Lunar Spells. Ja ten zespół już tutaj, czy to na fejsie, czy gdzieś tutaj też wspominałem o nich na kanale na pewno, bo ja ich naprawdę lubię o ty- za to też, że oni są z Grecji, ale w ogóle nie grają grecko, tylko bardzo północno, trochę fińsko. Ostatnio wcześniej wydali Split Order of Nosferat, no i teraz też trochę słychać tego brudu w brzmieniu u nich, takiego podchodzącego mi troszkę pod Order of Nosferat, ale bardzo dobry krążek Lunar Spells. W ogóle polecam ten zespół. No a jak jesteśmy w Grecji z Lunar Spells i mówiłem o nim, o tym, że oni wydali Split Order of Nosferat, to przenosimy się do Niemiec, e, łamane przez Finlandię troszkę i e, mamy właśnie Order of Nosferat, który wydaje swojego już piątego pełniaka. Jak zaczęli, to nie mogą skończyć. Jest to duet niemiecko-fiński, no ale za większe rzeczy odpowiada tam Niemiec. Fin e, zajmuje się perkusją. Order of Nosferat wydaje piątego pełniaka Absence of Grace. No i ten pełniak to jest kontynuacja dobrze znanego stylu Order of Nosferat, czyli wampiryczności, nostalgii, melancholii, ale też sporej dawki agresji. No i oczywiście przede wszystkim tak kontynuuje ten swój styl budowy albumów, czyli na przemian, choć tutaj nie do końca na przemian, ale jednak są te utwory ambientowo-klawiszowe, które przedzielają, oddzielają od siebie standardowe black metalowe kompozycje. Dobry krążek, jeszcze się w niego tak do końca nie wgryzłem, po prostu czas nie pozwala, ale już wiem, że jest naprawdę dobry, no bo Order of Nosferat nie zwykł zawodzić. Co mamy dalej? Niemcy. No Niemcy mają, mają mocną reprezentację. Mieliśmy Order of Nosferat, mamy też Ad Mortem, który wreszcie debiutuje. Ad Mortem to zespół, który śledzę od dłuższego czasu. Oni kiedyś wydali taki fajny split z Mavorim, a teraz wreszcie wydają pierwszego pełniaka In Honorem Mortis. Bardzo fajny album niemiecki, a zarazem trochę nie niemiecki. Jest tutaj masa agresji. To jest w ogóle klasyczny black metal, oczywiście tutaj w ogóle nie ma co mówić, ale wspomniałem o Mavorim i trochę to z Mavorim się może kojarzyć w tych wolniejszych fragmentach, ale, fragmentach, ale jednak Ad Mortem to dużo więcej agresji, dużo więcej szybkości, dużo więcej mocy i energii. Tną momentami naprawdę pięknie. Trochę mam momentami skojarzenia z Totenwache. Jeśli nie znacie Totenwache, to poznajcie koniecznie. Natomiast no, bardzo dobry debiut. Uważam, że Ad Mortem pokazuje, że jest kolejną mocną siłą niemieckiego podziemia. Pozostajemy w Niemczech i mamy teraz przed sobą coś kompletnie nieznanego mi wcześniej. Örastimar. Pewnie źle to czytam, bo to jest z dwoma kropeczkami, może jakiś Örastimar, nie wiem. Ale Örastimar będę tak to czytał i koniec. Kalt. Kalt to się nazywa ten album. To jest pierwszy ich pełniak. No to jest bardzo podziemna rzecz. Z tego co widziałem, oni do tej pory wydają tylko rzeczy w digitalu i można to znaleźć u nich na Bandcampie. I to jest totalny chaos, rzeź, piekło, podziemie, piwnica. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Jest tu masa agresji, masa takiego szaleństwa, brudu. Bardzo dobra rzecz. Spodobał mi się ten Örastimar, powiem szczerze, i muszę poprzednich rzeczy też posłuchać, bo ten krążek Kalt jest naprawdę bardzo dobry i mocno liczę, że ktoś wyda to na mm, srebrnym krążku na przykład. Bardzo bym był szczęśliwy. Z Niemiec do Finlandii, no bo wiadomo, Finlandia być musi, aczkolwiek w tym miesiącu mamy tylko jedną pozycję fińską, którą tutaj postanowiłem zamieścić. To jest naprawdę bardzo mało, powiedzmy sobie szczerze. No ale jest. Chymist. Chymist, który wydaje swojego, swoją pierwszą epkę, przepraszam, to jest w ogóle ich debiut. Opus One Nox. No i co mogę powiedzieć? To może nie jest taki do końca mój black metal, który znacie tutaj z kanału przede wszystkim, bo to jest troszkę bardziej przystępna rzecz. Nawet można powiedzieć troszkę z lekkim uśmiechem, że premiera była na Black Metal Promotion, no a tam na Black Metal Promotion jest raczej bardziej przystępnie.
No, ale mi się bardzo ten album spodobał. Jest chwytliwy, jest melodyjny, fajnie wpada w głowę, ale też swoją drogą jest tu masa agresji, złości. Fajne są patenty, fajne aranżacje. Słucha się tego po prostu dobrze. Nie twierdzę, że ten Chymist to ze mną zostanie na nie wiadomo jak długo, ale będę śledził ich kolejne dokonania, bo uważam, że to naprawdę jest fajna rzecz. No i tutaj jeszcze trochę też tak niespotykanie jak na fiński zespół, teksty mamy angielskie. Z Finlandii do Norwegii, w Norwegii Styggedom, Styggedom e, Massedrap. I to jest też pierwszy pełniak, czyli dużo debiutów w tym marcu mieliśmy i nie tylko pełnowymiarowych, ale także pełnowymiarowych. Jest to jednoosobowy projekt, tenże Styggedom. Pan, podejrzewam, że właśnie na okładce to ten pan, jak mniemam. Fajne to jest granie, w ogóle nieodkrywcze, w ogóle nic nie ma w tym nowatorskiego. Jest to mieszanka drugiej fali z latami osiemdziesiątymi, trochę mocnych riffów, takich soczystych, naprawdę dziarskich. Pojawiają się nawet czyste wokale, więc można nawet powiedzieć, że to jest mieszanka drugiej fali z pagan metalem, trochę z pagan black metalem i z latami osiemdziesiątymi. Naprawdę dobra jazda do przodu, fajne, mocne brzmienie, takie soczyste. No, podoba mi się ten materiał. Też nie jest to pewnie rzecz, do której będę wracał codziennie, ale naprawdę słucha się tego dobrze i liczę, że kolejne wydawnictwa Styggedom też będą na tym poziomie. Francja i wielki powrót, wielki powrót Mutiilation. Mutiilation powraca po ilu to latach? Od dwa tysiące siódmego roku jest to pierwszy krążek pełnowymiarowy. Oczywiście tam były jeszcze jakieś wydawnictwa, ale mówimy teraz o pełniakach, no to ostatni był w dwa tysiące siódmym roku, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc troszkę to zajęło. No Mutiilation to było totalne zaskoczenie, no ale jest album Black Metal Cult, bardzo ładny tytuł oczywiście. No i co? Powiem tak, jeszcze się do końca w niego nie wgryzłem, natomiast tak po kilku pierwszych odsłuchach, dwóch czy trzech bodajże, no jest brudno, jest black metalowo jak najbardziej, nie jest najgorzej, ale w tej chwili mogę powiedzieć tyle, że na pewno daleko do najlepszych dzieł Mutiilation, aczkolwiek słucha się tego dobrze i myślę, że jeszcze oczywiście będę temu albumowi poświęcał trochę czasu. Podejrzewam, że jak dorwę fizyczną kopię, to wrzucę tutaj recenzję na kanał. Lecimy za ocean, za ocean lecimy, a byliśmy we Francji, ale to nadal będziemy trochę w strefie francuskojęzycznej, nawet nie trochę, tylko bardzo. Będziemy w Kanadzie, a dokładnie w Quebecu. No i tam właśnie mówi się po francusku. Cantique Lepreux. Cantique Lepreux to taki bardzo fajny projekt z Quebecu, który gra jak projekty z Quebecu, co oczywiście bardzo odkrywcze nie jest, ale trochę więcej dodaje do tego atmosfery i klimatu. Oni kiedyś wydali taki doskonały album w dwa tysiące, którym to było roku, niech sobie spojrzę. Mm, trzeci to był ich pełniak i on wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale nie jestem teraz pewien.
Paysage Polare, coś takiego, ale wiecie, mój francuski to jest no dramat, dlatego tam była taka totalna zima, totalny mróz i totalna jazda. Bardzo lubię ten album, e, dlatego kiedy wyszedł e, Le Bannissement, czy Le Bannissement, nie wiem, chyba tak, no to też oczywiście sprawdziłem. No i Cantique Lepreux e, nadal gra jak zespół z Quebecu, ale e, też nadal dodaje trochę więcej atmosfery i klimatu do tego wszystkiego, ale czasami ta taka charakterystyczna dla tamtejszych zespołów motoryka tutaj oczywiście też jest. Fajny zespół, nie wydają bardzo dużo, ale są według mnie jednym z ciekawszych projektów z Quebecu, a tam wiadomo, tych projektów jest bardzo dużo. Wpadamy do Stanów, bo to blisko, więc kawałek na południe i projekt Hadak Ura. Hadak Ura, o którym kiedyś gdzieś tu wspominałem przy okazji, e, przy okazji mm, splitu z Kalman Kantaja fińską. E, może to było na fejsie, nie jestem pewien. No w każdym razie wtedy właśnie ten Hadak Ura poznałem, kiedy wyszedł ten split z Kalman Kantaja, bo Finów śledzę twórczość. No i e, spodobał mi się naprawdę ten projekt. On jest ze Stanów, ale e, niektóre teksty i tytuły i tak dalej e, sugerowałyby bardziej europejskie korzenie. Czy wiadomo, że w Stanach to praktycznie wszyscy mają europejskie korzenie, e, znaczy no duża część społeczeństwa, tak powiem, bo niektórzy mają afrykańskie korzenie, no proste. No i tam trochę węgierskiego języka się przewija i tak dalej. E, mam takie wrażenie, e, że to gdzieś te rejony nasze tutaj, nie będę od razu zakładał, że ten pan jest z Węgier. Natomiast no, gdzieś tutaj nasza część Europy, ale jest w Stanach, więc przyporządkujemy go do Stanów. No i Hadak Ura wydaje swojego kolejnego pełniaka. W ogóle projekt istnieje od dwa tysiące piętnastego roku, to jest trzeci pełniak. At the Precipice of Arcane Wisdom. I to jest taki bardzo um, bogaty aranżacyjnie, a zarazem dosyć prosty album, bo jest tutaj sporo zmian tempa, jest trochę akustyków, jest, są fajnie użyte klawisze. Naprawdę klimat na tym albumie jest świetny. Do tego y, oczywiście lekka dawka agresji, no i fajne takie lekko brudne, podziemne brzmienie. Stara szkoła generalnie, o tak by to można było podsumować. A jak o starej szkole mowa, no to mamy kolejny demo z, od Gauntlet Ring. Gauntlet Ring, czyli ten obóz Gauntlet Ring Felwinter Arbor Ateozofia, mój ulubiony obóz black metalowy w Stanach. No i Gauntlet Ring wypuszcza promo tape dwadzieścia cztery, czyli po prostu promo tape z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwadzieścia jeden minut. No i co? No i Ameryki nie odkrywa, że tak powiem. Gauntlet Ring gra to, co grał Gauntlet Ring wcześniej, czyli klasycznie brudny, zimny, pełen grozy black metal, bardzo mocno kojarzący się z polskim graniem z lat dziewięćdziesiątych.
Automatycznie przechodzimy do Witchsword, który pewne kontakty z grupą Gauntlet Ring, Fellwinter, Arbor i tak dalej ma. Witchsword wydaje demo trzy, no i to jest po prostu jego trzecie demo, to jest jednoosobowy projekt, a Witchsword swego czasu wydał split z Fellwinter. No i tenże Witchsword na trzecim swoim demo gra bardzo surowy, prosty, piwniczny black metal, ale pełen takiej magii, atmosfery, lekkiej podniosłości. Fajne to jest, naprawdę słucha mi się tego dobrze, jest to odpowiednio przybrudzone, jest to odpowiednio podziemne, jest to odpowiednio naładowane energią i mocą. Wszystko tutaj się według mnie zgadza, także będę śledził Witchsword jak najbardziej. Amerykańską przygodę kończymy na drugim wybrzeżu, chociaż ja nie do końca wiem, skąd jest Witchsword, ale Gauntlet Ringi są z Nowego Jorku, a my teraz się przenosimy bardziej w okolice San Francisco i tutaj mamy Voergaard, też nie wiem, czy będę to dobrze czytał, czy nie, no ale Voergaard, Ancestral Blood, no i to mamy demówkę, okładka nam bardzo dużo mówi, tak, tutaj mamy kult przodków, kult pogaństwa i tak dalej, i tak dalej. Jest to pierwsze demo, trwa siedemnaście minut i Voergaard też bardzo mocno nawiązuje do grania z lat dziewięćdziesiątych, fajnie użyte klawisze, trochę w tym jest więcej mocy, co prawda, niż na przykład w Gauntlet Ring czy, czy w Witchsword. Jest to taka rzecz bardziej naładowana ciężarem, ale nadal oczywiście jak najbardziej klasycznie black metalowa. Bardzo dobrze mi się też tego słuchało i liczę, że Voergaard jeszcze coś dobrego nagra. Ze Stanów lecimy jeszcze bardziej na południe, do Meksyku. No tam bywamy rzadko, aczkolwiek pamiętam, że już byliśmy. No i mamy Chymist. Chymist, który wydaje swój pierwszy pełniak, zarazem jest to debiut, pierwsze w ogóle wydawnictwo, Hymns of the Highthrones. I to mi się naprawdę spodobało, powiem szczerze. Począwszy od okładki, nie spodziewałem się, że w Meksyku tak można grać, bo tutaj też mamy do czynienia z ogromnym wpływem starej szkoły black metalowej, bardzo mocno zabarwionej polskim graniem. Mamy tutaj dużo mistycyzmu, takie momenty wręcz rytualne, dużo takiego właśnie pogańskiego gdzieś e, satanizmu, który mi się kojarzy zawsze z tymi e, polskimi nagraniami. Fajne to jest naprawdę e, i szczerze powiedziawszy, byłem mocno zaskoczony tym albumem Chymist. E, mam nadzieję, że ten projekt, bo to jednoosobowy projekt, mm, wyda jeszcze jakieś kolejne ciekawe rzeczy, bo to naprawdę jest dobre i szczerze powiedziawszy, serio, nie spodziewałbym się, że z Meksyku coś tak fajnego wyjdzie. E, No i zamykamy tę miesięcznicę w Chile, czyli lecimy jeszcze bardziej na południe. Chile, jak wiadomo, jest miejscem, gdzie zespołów powstaje bardzo dużo, nie tylko black metalowych, ale i death metalowych, i black thrash metalowych, i tak dalej, i tak dalej. I z tego Chile pochodzi Kalkü. Kalkü, które wydaje swojego już trzeciego pełniaka, a gra od dwa tysiące osiemnastego roku, Oscuras Puertas del Infinito. I powiem tak, bardzo to jest mocna rzecz, przepełniona agresją i diabłem, ale będąc z Ameryki Południowej, to nam się to kojarzy już z reguły z totalną taką nawałnicą piekielną, natomiast w Kalkü takiej totalnej nawałnicy aż nie ma. Jest troszkę czyściej, troszkę jakby porządniej, ale nadal jest pełno mocy, energii i tak dalej. Bardzo fajny materiał, sporo tu jest takich wpływów e, thrash metalowych, ale generalnie e, kręgosłupem tego materiału jest black metal, także Kalkü też Wam bardzo polecam. No i dobrnęliśmy do końca. Pod filmem jak zwykle lista wszystkich tych wydawnictw. Mam nadzieję, że coś Wam do gustu przypadnie. To tyle. Marzec mamy zamknięty. Ruszamy z kwietniem. Do następnego.